Kurz bitewny po gali Seaside Battles Dziwnów powoli opada. Ja nazywam się Filip Fran Wiszniewski, a dzisiaj moim gościem jest naoczny świadek tych wydarzeń, czyli Radosław Król, Radek Król Box. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
No, udzieliliśmy sobie przed chwilą tutaj krótką rozmowę na temat tej gali, więc na początku, zanim przejdziemy do aspektów technicznych walk twoich zawodników, opowiedz o swoich wrażeniach, bo jest to inauguracyjna gala Seaside, tak naprawdę w kolebce polskiego MMA, czyli Pomorze Zachodnie.
To była pierwsza edycja gali w Dziwnowie, tak? Wszyscy są zadowoleni, fajna atmosfera. Oczywiście tam był delikatne, może takie jakieś niedociągnięcia, ale to się zawsze to zdarza. Za rok będziemy oczywiście mądrzejsi, ale wysoki poziom walk, fajne walki. No, zdarzało się, że moi uczniowie przegrywali, ale również i wygrywali akurat w tych galach, no nie? W tych walkach.
No, znakomite występy przede wszystkim Wojciecha Kawy, który pokazał, że tak naprawdę mimo tego, że bije strasznie skomplikowane kombinacje, ponieważ bardzo ładnie je składa, tak wszystko to wygląda ładnie w obrazku, on był bardzo chłodny w tym, co robi i kiedy zauważył, że Rzymanow pada, ale po chwili wstaje, nie starał się na siłę go skończyć. Jaki był plan na tą walkę?
Wojtek Kawa jest fajnie skonstruowany motorycznie, tak? On ma tak zwany, jak to się u nas mówi w żargonie bokserskim, to coś w sobie. On po prostu fajnie czyta zawodnika i obserwuje go po prostu. I fajnie wyczuł to, że właśnie trafił prawym prostym na korpus. Kiedy zawodnik się położył, od razu podbiegł jak bulterier, że tak powiem, i od razu wykończył kolanem. Ma tak zwany instynkt, właśnie ja na to mówię instynkt mordercy, tak? Czyli wykończenia właśnie walki w ten sposób.
No jest to zawodnik, który rozbudza zbiorową wyobraźnię tym, co prezentuje w klatce. To też rozbudził na pewno te apetyty wśród kibiców tą walką wcześniej z Lewandowskim i tą walką dzisiaj z Rzymanowem. To też, no jak będziecie starali się go teraz prowadzić? No pewnie spodziewać się go możemy na Fenie w Szczecinie. I czy jak szybko będziecie w stanie gdzieś tutaj powiedzieć, kiedy on może wystąpić, bo chyba nie jest za bardzo skontuzjowany.
Nie, akurat ta walka była bardzo szybka. Oczywiście były różne tam sytuacje, ale Wojtek ma taką naturalność w sobie, że ma zmianę tempa. Oczywiście on ma świetny narożnik, bo nie tylko ja z nim współpracuję, bo i również Maciej Jewtuszko Irokez, jak i Piotr Bagiński naturalnie z klubu Berserkers. I mam nadzieję, że to właśnie będzie procentować. Najbliższa gala, myślę, że może będzie w Szczecinie. Zobaczymy, jak to będzie.
Chciałby się rzec nareszcie pokorny, nareszcie opanowany Piotr Leda Walawski. Wcześniej różnie to bywało, natomiast ja starałem się obserwować Piotra podczas tego Fight Weeku, kiedy mijaliśmy się, przebywaliśmy ze sobą, rozmawialiśmy przez te kilka dni.
Piotrek wydawał się faktycznie pokorny. Myślę, że to też zasługa twoja i Piotra Bagińskiego. Ja myślę, że nie ma osoby w polskim MMA, która by po prostu nie posłuchała się waszych rad. Jak tutaj oceniasz ten progres Piotra i czy faktycznie on był, tak jak mówię, pokorny w tej klatce i słuchał się?
Ja Piotra poznałem, znaczy poznałem, w sensie widziałem go pierwszy raz w programie Tylko Jeden, tak? Jeżeli mogę powiedzieć na Polsacie właśnie, tak? Ale jak przyjechał do Szczecina, wiadomo, chciał polepszyć swoje umiejętności, oczywiście jak najbardziej w najlepszym klubie w Polsce Berserkers Team, no i się do mnie zgłosił, tak? Ale jak zacząłem z nim współpracować, zacząłem z nim rozmawiać, zauważyłem, że to jest bardzo fajny chłopak, nie ukrywam, że to bardzo posłuszny i ta współpraca nam się właśnie bardzo układa i jestem z tego zadowolony i dumny, że jest pod moimi skrzydłami.
Ogromny, ogromny autorytet. Mamy tutaj też przykrą i z drugiej strony dla was przykrą jako BKS Olimp Szczecin i BtGym, a z kolei piękną i dla kibiców, i dla Dominika gdzieś tutaj Owsianego, który zwyciężył walkę z Damianem Ostępem. Ta walka na początku była dosyć spokojna. Obaj zawodnicy starali się gdzieś szachować, wyczekać, po czym Dominik obalił przeciwnika i dosyć szybko go poddał. Ja zapytam, co zawiodło, bo może to też jest ta wypadkowa tego, że Damianowi wypadał rywal tak naprawdę co chwilę i on do końca nie wiedział, czy wystąpi.
Nie, Damian jest bardzo silnym chłopakiem psychicznie i dla niego to było bez różnicy, kto będzie walczył. Po prostu wszedł ten chłopak fajnie w timing, wszedł w nogi, obalił i po prostu zrobił swoje. Jakiś tam błąd był właśnie w parterze. Ja oczywiście nie jestem specjalistą od parteru, no nie, ale zdarza się, to jest właśnie wypadek przy pracy, tak bym to nazwał.
A jak staracie się tutaj prowadzić Damiana? Wiemy, że on ma bardzo dobrą stójkę, jest jak na standardy MMA i też bije się regularnie w K1, no jest ona bardzo dobra. Myślę, że zdecydowanie odbiega od większości zawodników tym, jak świetny jest w tej stójce. To też jak przystosowujecie tą stójkę do dziś obrony obaleń, no bo gdzieś jednak dzisiaj to zawiodło.
No oczywiście ja jestem trenerem o tylko uderzeniu, jeżeli chodzi o taktykę bokserskiej, tak, no tutaj akurat no zdarza się, to po prostu ja mu powtarzam drugi raz, że to jest wypadek przy pracy, tak jak właśnie czasami lucky punch w boksie, człowiek wygrywa, fajnie łapie luz, ręce nisko, rotację, a się okazuje, że później człowiek, który przegrywa, uderza lucky punchem i się kończy walka. To był wypadek przy pracy, tak samo jak nokauty w boksie, tak się u nas to nazywa, wypadek przy pracy po prostu.
Ale rozumiem, że przerabiasz tę stójkę typowo pod MMA, aby właśnie uważać na tego typu sytuacje, żeby... Ja słyszałem ostatnio ciekawą opinię, co to znaczy wpadać ciosem i to od ciebie akurat jest.
Tak jest, tak jest, tak jest. No tak, oczywiście, jak najbardziej, no nie. No ale tutaj właśnie szybki był zwód chyba, jak się nie mylę, na górę niby i wejście w nogi, no nie. Zaskoczyło to Damiana, no wszedł na plecy, no i tak poszło jak poszło, no nie.
Radku, tutaj ogromne emocje, to też czy ja nikogo tutaj nie pominąłem z twoich zawodników?
Nie no, jeszcze walczył Dobrzyński, Krzysiu.
A, tak.
Krzysiu Dobrzyński, wiadomo, Wojtek Kawa, Ostęp, no i Kulkinio Janusz, no nie Wojtek Kulka, Janusz.
No, przykra sytuacja, jeśli chodzi o Wojtka Janusza. Zauważyłem w tej walce, że Wojtek nastawiał się na jeden mocny, obszerny cios. Czy taki był plan na tę walkę, czy nie spodziewaliście się tego?
Plan był taki, że miałem cały czas tę walkę rozgrywać, jeżeli chodzi o moją stronę w stójce, bo oglądałem parę walk tego właśnie jego przeciwnika i ten chłop, że tak powiem, przepraszam, Souza, przepraszam za wyrażenie, robił taki błąd, że schodził na lewą stronę i przyjmował prawy sierpowy i dwa razy był znokautowany, ale przez to, że właśnie ci zawodnicy, przeciwnicy jego go ładnie pressingowali, cały czas go zachodzili.
Souza.
I tak na początku tej walki wyglądało fajnie, że właśnie Wojtuś rozgrywał tą walkę w stójce. No stało się jak stało, wszedł w nogi i coś tam nie poszło.
Krzysztof Dobrzyński dobrze się pokazał z mocnym rywalem, z Grzegorzem Szozdą, który przede wszystkim nie kalkulował, bo wziął walkę zastępstwo. Rio był w tej walce bardzo, bardzo taki metodyczny, chłodny, starał się ustawiać swojego rywala na siatkę. On powiedział mi, że nie jest do końca zadowolony ze swojego występu. To też zapytam ciebie, na chłodno, okiem trenera, który jednak widzi troszeczkę więcej, bo stałeś z boku. Czy on dobrze wykonał plan, czy słuchał się i jak to ogólnie wyglądało?
Pierwsza runda była rewelacyjna, druga troszeczkę właśnie zabrakło tego zęba i fajnie, że Krzysiu jest takim zawodnikiem, który się przyznaje do błędów, bo chodziło o to, żeby cały czas pressingował tego chłopaka w stójce. Tak jak rozmawialiśmy, tak właśnie pierwsza runda fajnie wyglądała, no niestety były jakieś tam przestoje, ale to się zdarza, najważniejsze, że jest wynik do przodu i z tego jestem bardzo dumny i szczęśliwy.
Na koniec przede wszystkim chcę podziękować nie tylko za ten wywiad, ale za cały spędzony czas podczas tego Fight Weeku z tobą, z twoimi zawodnikami. Cenne też doświadczenie i też taki dowód, że wy sportowcy jesteście po prostu normalnymi ludźmi, z którymi normalnie można pogadać i w cudzysłowie nie gwiazdorzycie, więc za to serdeczne podziękowania i na koniec, czy masz ochotę kogoś pozdrowić, komuś podziękować, kogoś wyróżnić, także głos oddaję tobie.
Ja dziękuję również Wam, jako młodym, że tak powiem, dżentelmenom, którzy fajnie prowadzą PolishFighter stronę. Jestem bardzo dumny, że tacy ludzie z finezją, z fajną atmosferą chcecie takie rzeczy robić. A czy chciałem podziękować? Tak, chciałem podziękować tym wszystkim zawodnikom, którzy dzisiaj walczyli, którzy trenują u mnie, za to, że mi ufają i jestem z tego bardzo dumny. I również Wam za to, że również miałem okazję Was poznać. Jesteście bardzo fajnymi, młodymi ludźmi, także jestem dumny, że macie Taką fajną rzecz, taką dumę, żeby po prostu wszystko prowadzić i finezję, że tak powiem, finezję, no nie, i to mi się bardzo podoba. I oczywiście sponsorom miastu Dziwnów, którzy właśnie wprowadzili tą galę. Mam nadzieję, że ta gala nie będzie pierwsza i mam nadzieję, że ten cykl będzie następny, ale wiem z tego, co tutaj rozmawiałem z kibicami, że naprawdę fajne i nawet z włodarzami, że tak pozwolę sobie powiedzieć, Fenu, że bardzo ciekawe walki, atmosfera i to jestem z tego dumny, bo nie ukrywam, że też jakiś tam delikatnie miałem w tym procent tej udziału, przede wszystkim moja żona Katarzyna Król, również i oczywiście Piotr Janusz, menadżer, który to właśnie to wszystko wymyślił, moja żona Katarzyna Król i Mariusz Grabowski, którzy tutaj naprawdę ciężko pracowali nad tym, żeby ta atmosfera w tym dzisiejszym dniu była bardzo fajna. Oczywiście były jakieś tam niedogodnienia, jakieś delikatne błędy, ale to jest to, że na przyszłość tych rzeczy będziemy pomijać.
Trenerze, to ode mnie tyle. Czekamy na... Mocna inauguracja to była tej gali tutaj w Dziwnowie. FEN pomógł Wam, teraz Wy zapewne pomożecie swoimi radami tej organizacji. Zatem no, z mojej strony pozostaje tylko życzyć zdrowia i cały czas takiego zapału do pracy. Dziękuję serdecznie.
Ja również dziękuję bardzo, życzę Wam dużo zdrowia, spokojności, chylę czoła, bądźcie zdrowi. Dziękuję bardzo, miłego. Dziękuję.